Ej, dziewczyny. Co, Kornelia? Przedstawiamy się widzom Antonina? Jasne, Kornelia, czemu nie? Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona, Edyta. Ej, ej, Agata. Co, Patrycja? Będziesz moby w Agata? Jasne, Patrycja, czemu nie? Ok, Agata, ok, Patrycja. Ej, Fiona. Co, Edyta? Będziesz moby w Fiona? Jasne, Edyta, czemu nie? Ok, Fiona, ok, Edyta. Ej, dziewczyny, co dzisiaj robimy? A ja właśnie nie wiem, dzisiaj są moje imieniny. Co nie? Ty masz imieniny? No jasne, a co, zapomniałam? Nie, no nie zapomniałam. A już myślałam. Ej, dziewczyny, a wiecie, że dzisiaj Agata ma dzisiaj imieniny? Dzisiaj jest piąty luty. No co ty gadasz? Agata, no to y, zamiast ten... To by wyglądało, jakby były urodziny. Nie, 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 nie. Nie było żadnych urodzin. A przecież chyba cztery dni temu były twoje urodziny, pamiętam. No jakoś tak nie do końca. A ty przełożyłaś te twoje urodziny? Kretynko! Przecież nie przekłada się w żadnym tam dniu urodzin. Dniu, dzień urodzin, wiesz, o co mi chodzi. Właśnie wiem. Dobra, no to jak, jak masz dzisiaj imieniny, Agata, no to, mus, no to musimy jakiś prezent dla ciebie przynieść. No właśnie. Bo tak to bez prezentu to ten... To po prostu będziesz ten... Niezadowolona z, z tej okazji. No właśnie. Kornelia ma rację, nie? No jasne, Aurora. Byliśmy w Aurora? Jasne, Kornelia, czemu nie? Ok, Aurora, ok, Kornelia. Ej, Laura. Co, Antonina? Będziesz bo b, f, f, Laura? Jasne, Antonina, czemu nie? Ok, Laura, ok, Antonina. Lena! Co, Felina? Będziesz mu w Lena? Jasne, Felina, czemu nie? Ok, Lena, ok, Felina. Dziewczyny, przynieście mi jakiś prezent, albo Patrycja, przynieś mi jakiś prezent, bo jestem za... Bo chyba to jest najbardziej zajebisty dzień w moim życiu. Naprawdę tak uważasz? No jasne. Przynieś mi jakiś prezent. Już wiem, co ci przyniosę. Co takiego mi przynosisz? Tylko nie mów jakieś gówno, co w zeszłym roku. Nie no, gówno to ci nie przyniosę, ale proszę bardzo. Owieczkę masz. O mój Boże, dziękuję ci bardzo. To, to dla mnie zaszczyt. Ale co? Co ci Patrycja dała? Taką ładną owieczkę. Ty, no zajebista ona jest. Ej, Patrycja. Co, Kornelia? Ładną owieczkę dałaś Agacie. No dzięki. W końcu Agata ma dzisiaj imieniny, nie? No jasne. Kurde fele, jak mogłem zapomnieć, że dzisiaj są twoje imieniny, Agata? No a jak mogłaś zapomnieć? Ty, chamie. No jak mogłam? No jak mogłam? No po prostu nie patrzyłam w kalendarz, no prosta sprawa, no Jezu. Przecież by się nikt nie... Przecież chyba twoja siostra by się... Chyba, że twoja okropna siostra by się nie spodziewała, że dzisiaj masz imie- imieniny. A wiecie, jak było z tymi imieninami, nie? No, jak byłam w domu, Jak byłam w domu, nie? No, no to opowiadaj. No mówię właśnie. Dlatego. Yy, ten, siostra była w domu i siostra mi nic nie dała na imieniny. Co jest głupia tej? Musi, musi się leczyć. Musi wiedzieć, że, musi pamiętać o twoim ważniejszym dniu. I żeby, żeby ta twoja okropna siostra go nie spieprzyła. Bo tak poza tym to ewentualnie mówisz, że naj, naj, twój, twoje życie jest zajebiste. No ty to, to masz najlepiej, bo wiesz, bo my to nie mamy imienin w ogóle. Przecież każdy, przecież chyba wiadomo, że jak mam takie imię, no to musi gdzieś być moje imię w jakimś tam dniu, ale no nie wiadomo, no zobaczymy, jak to się stanie. Tak samo jak u was. Zobaczymy, mam nadzieję, ale chyba na sto procent będę miała imieniny. Nie wiem, chyba w marcu mam, nie wiem, nie pamiętam. Ale urodziny mam we wrześniu drugiego. drugiego września mam urodziny. Mam piętnaście lat i doskonale wiem, co mówię. Co nie, Aurora? Jasne, Kornel, jak, jak, jak mogłam zapomnieć? No właśnie. I taka właśnie, i taka właśnie robota. Trzeba dupsko ruszyć, żeby e, gdzieś sobie połazić w jakimś ważniejszym dniu Agaty, bo Agata tak czy siak ma dzisiaj imieniny. No dobra, dziewczyny, zostawiam sobie owieczkę na później. Mam nadzieję, że nikt mi nie skradnie. No, a, a tak czasami było, że kiedyś Maria, Eliza, Lodowa i Tostowa ukradły nam coś na imieniny. Na przykład owieczkę ci będą dzisiaj kradły. Jak będą, jak będą zobaczyły, jak będą wiedziały, że masz dzisiaj imieniny, no to ci coś zabiorą. Jakiś prezent. Serio? One mi to zabiorą? A nie pozwalam. Ja też tak miałam, ale no obroniłam się. Ty się obroniłaś. No tak, a co, nie wiedziałaś? Co ty, z choinki spadłaś, kretynko? Nie, nie spadłam, a co, żebyś wiedziała. Nie no, tylko mówię. Ja z tą debilką nie wytrzymam zaraz. Patrycja, błagam cię, jesteśmy koleżankami, spotykamy się razem, nawzajem i w ogóle, no czasami, ale no rzadziej, no nie rzadziej, tylko codziennie albo, nie, rzadziej albo codziennie się, nie, rzadziej albo codziennie się spotykamy, o, rzadziej albo codziennie się spotykamy, tak. Tak było w moim planie, ale dobra. Dziewczyny, możemy sobie pogłupkować, pożartować, pośmiać się, nie wiem. Co my będziemy robiły? Gadały przez cały dzień. No gadały to na pewno, ale musimy gdzieś dupę ruszyć. Gdzieś pospacerować do jakiegoś miasta. No chyba, no chyba sobie robisz, Antoni. Nie no, nieprawda, Laura, to nie było tak. To nie, to nie tak, jak myślisz. No właśnie wiem. Ej, Fiona. Ej, ej Fiona. Co Edyta? Będziesz mówił Fiona? Jasne, Edyta, czemu nie? Ok, Fiona. Ok, Edyta. Ej, chciałam ci coś jeszcze powiedzieć. Co? Że dzisiaj możemy iść do tego kina, bo wczoraj było zamknięte. Ty teraz mi się pytasz, czy mam, czy mam iść do kina? No tak. A co? No dobra, ale no nie musimy się przy, przy, Przekrzykować, tylko ja po prostu mówię. A, ja też. A wiesz co? Co? Jak jesteśmy w końcu najlepszymi przyjaciółkami, no to możemy sobie co- coś robić. Możemy, możemy pisać sobie nawzajem, a wiesz, że Messenger zwiększył bezpieczeństwo czatu? No chyba sobie jaja robisz. No mówię ci serio. Naprawdę? Naprawdę, bo chyba, no chyba jak ustawiam szybką, szybką reakcję, na przykład, nie wiem, Biedronkę uznajmy, no to nie da się tej Biedronki powiększyć, nie? A, no tak. A w ogóle lubisz mnie? Tak, lubię cię. I ciebie bardziej, no. Ale wiesz, że jestem dla ciebie miła, nie? No też. Możemy sobie, sobie się spotykać nawzajem. Albo, albo dzisiaj pójdziemy do spa. Ale wiesz, że dzisiaj była szkoła. Właśnie wiem i nie zdążyłyśmy na autobus. No wiem, ale najgorsze jest to, że ten, że trzeba chodzić do szkoły, nie? No to rzucimy szkołę, no kobieto! Przecież nie przejmuj się tym, wszystko będzie załatwione. Ale wiecie, że macie dużo nieobecności, że, że w sensie, że my mamy dużo nieobecności. Lena, czy ktoś cię w ogóle pytał o zdanie? Nie? No właśnie, to ja gadam z Edytą. No właśnie. W ogóle nikt cię nie pytał o zdanie, Lena. No, no przepraszam. A ty nie masz przepraszać, ty nie masz przepraszać, Lena. Ty masz po prostu się nie wpieprzać w naszą rozmowę. No właśnie, bo tobie to ci nic nie, nie, do, nie dotyczy. No. A tak poza tym, Fiona, przejdźmy do tematu. Yy, ten. A wiesz, że Frania i Waleria są teraz strażniczkami? Co ty gadasz, moja siostra i siostra Agaty? Co? Niemożliwe. No tu. Aha, okej. A wiesz, że jestem dla ciebie twoim B F i bardzo cię lubię. Ja też. No dobra, yy, dobra, gadamy sobie spokojnie, lubimy się i w ogóle, ale dobra. Nie, nie wyzywamy się tak czy siak. Ale czasami się wyzywamy, nie? Wyzywamy. Właśnie wiem, dlatego ci mówię. A, okej. Dobra, dziewczyny, może pój- idziemy do tej komnaty, czy jak to się tam nazywa, bo to tak naprawdę to jest jakaś komnata. I tu śpią dziewczyny, nie wiem czy wiecie. Ale tak naprawdę to dzisiaj idziemy do tej komnaty. Zwariowałaś, kretynko? Chcesz tam do tej komnaty iść, żeby, żeby Lodowa, Tostowa, Eliza i Maria zabrały prezent Agaty? No bez jaj, no chyba, że już do reszty zwariowała. No nieprawda. A wiesz jaka prawda? Jaka? Sraka, żebyś wiedziała. Aurora, proszę cię, nie wyzywam, nie wyzywaj mnie, dobrze? Dobra, a będziesz miał Kornelia? Jasne, Aurora, czemu nie? Ok, Kornelia, ok, Aurora. No dobra, jak, jak chcesz, no to może, musi, no to możemy iść do tej komnaty, nie? Jak ktoś, jak ktoś będzie miał pozwolenie. Ej, a wiecie, że tam, że tam, że tam jest moja siostra i twoja siostra Agata? Są strażniczkami.
No co ty gadasz? Serio? Nie, no niemożliwe, ja muszę to zobaczyć. Od kiedy twoja siostra i moja siostra są strażniczkami? Czy one myślą, że jesteśmy kretynkami? No chyba nie, no chyba sobie jaja robią. No właśnie, o co im chodzi? Ja właśnie nie wiem. No, głupie pytanie. No właśnie, ja próbuję sobie zadać sama do siebie takie głupie pytanie, a tak naprawdę czemu one są strażniczkami? Ja nie wiem, o co tutaj w tym chodzi. Ja też nie wiem, a zauważyłaś już to? No jasne, już od, od teraz zauważyłam, a ty? No ja tak samo. No, masakra. Ej, one muszą się leczyć, bo wczoraj była taka wielka afera, że, że mi uszy pękły, że mi by uszy pękły zaraz. No właśnie, a wiecie, a wiecie, że one są do bali, nie? Powinny iść do piekła. No właśnie, my też pójdziemy do piekła. Ale no, przecież my żyjemy nadal, tak? No to po co? Jak nie będziemy, nie będziemy żyły na przykład, no to trafimy do piekła, kobieto, no prosta sprawa. Chcesz, żebyś umarła teraz? Stracić życie? No bez jaj, no przecież człowiek ma jedno życie, czy tam pet shop. No właśnie. Przecież to jest, to jest nie fair. Przecież to jest nie fair, tej, przecież po- potem popełniasz samobójstwo i co? No gówno, no nic z tym już nie zrobisz. No właśnie, przecież nie jesteśmy w piekle. Jesteśmy, je- przecież, no, przecież my normalnie żyjemy. No właśnie. Po co komuś, żebyśmy zginęli? No właśnie, po naszym trupie. No. Ej, Fiona! Co, Edyta? A pamiętasz ostatnio, jak było zajebiście w tych termach maltańskich? Znaczy w Wągrowcu w sensie do tego akwaparku. A wiecie, że was jeszcze nie było? Właśnie wiem, ale mówię, bo na przykład ten... My bez was byłyśmy. No właśnie. A w ogóle fajnie się z tobą spędza czas, nie? Z tobą też. Będziesz moja B F F Fiona? Jasne, Edyta, czemu nie? Ok, Fiona. Ok, Edyta. Dobra, dziewczyny, e, trochę sobie pogadałyśmy, pożartowałyśmy, pośmialiśmy się i w ogóle, ale dobra, idziemy do tej komnaty. Jak dziewczyny będą miały, jak my, my, dziew, jak my będziemy miały pozwolenie, bo, bo jak sama widzisz, bo siostra Agaty i siostra Fiony są strażniczkami. No chyba se jaja robisz, Felina. No mówię ci serio. Noż w dupę, no pięknie. Jesteśmy uwięzieni, uwięzione. No kurza twarz! Jak one mogły? No właśnie. No czemu tam stoją w ogóle po pierwsze? On, one myślą, że, że one są kretynkami w ogóle, ale no bez jaj, żeby stały przy, przy komnacie tej, przy schodach. Tch. A to dopiero dowcip. A to dopiero, ale to, to nie są żarty. No właśnie, to nie są żarty, dziewczyny. No, chciałam kobiety powiedzieć. Zwariowałaś mnie, nie jesteśmy kobietami, dziewczyno. Ogarnij się wreszcie. No dobra, już dobra, ogarnę się. Mam nadzieję.
Ej, Agata, co Patrycja? Będziesz moją B F F Agata? Jasne, Patrycja, czemu nie? Ok, Agata. Ok, Patrycja. Dobra, yy, pogadałyśmy sobie, yy, pożartowałyśmy sobie, pośmiałyśmy się i w ogóle, dobra, chodźmy do tej komnaty. Jak, jak tak uważasz, Kornelia? No dobra, niech wam będzie, ale no okej. Ciekawe, czy ktoś ci w ogóle dał pozwolenie na wchodzenie tej komnaty. No właśnie, przecież tam mm, mieszkają y, te zasrani jaskiniowce. No. Wiesz, jacy jaskiniowce, nie? Co, co piją ciągle te, te alkohol ciągle w ciągu dnia. To jest Maria Eliza Lodowa Tostowa. Dobra. Jak skoro my tu już, jak skoro my już tutaj jesteśmy, no to musimy powiedzieć Walerii i Frani kilka słów. No właśnie. Musimy powiedzieć, że one są nienormalne przy okazji. No właśnie. Dobry pomysł, Aurora, tak zrobimy. Okej. No proszę, proszę, kto tutaj to się zjawił? Kogo my tu mamy? Kornelia, Antonina, Aurora, Laura, Agata, Patrycja, Lena, Fiona, Felina i Edyta. Witamy. No dupa, no i pięknie. Jak śmiesz? Ale co jak śmię? Eliza, chodź, mamy gości. Już idę. O, dzień dobry, dziewczyny. Właśnie, dzień dobry. Co tu się do jasnej cholery o, ten odbywa? Jest jakaś, nie wiem, akcja. A no jak to jaka Kornelia, nie widzisz? Mamy tutaj dwie strażniczki. Waleria i Frania. No chyba sobie żarty robicie z tego. Nieprawda. Prawda, a wy jaka sraka, żebyś wiedziała. Kornelia, proszę cię, nie denerwuj mnie. Chodź, Eliza. A tak poza tym to my mieszkamy teraz w nowym apartamencie. No chyba sobie robicie. Wy, nie, wy w ogóle nie mieszkacie w apartamencie. Oj, przepraszam, Edyta. Jak mało zapomnę. Przecież ja, ja oczywiście mieszkam w jaskini. Czy to mi wygląda na jaskinię, kobieto? Czy ty kiedykolwiek widziałaś, jak wygląda jaskinia w ogóle do jasnej cholery? Tak, widziałam, ale tak, poza tym to ja mieszkam w apartamencie teraz. Ta, pewnie w tej jaskini macie już teraz brudno. No właśnie, wy jesteście takie podłe, że wie, że normalnie urwę wam, urwę wam łeb. Ha, i co mi zrobisz, Fiona? No nic. Lodowa! Co, Eliza? Zobacz, co Agata ma. O, prezencik! Zostaw to, ona ma dzisiaj imieniny. A co to są imieniny? No, no, że ten, prawdę mówiąc, imieniny to są takie te upominki na przykład, że się komuś daje prezent.
Wyglądało mi to na urodziny. Ta, akurat, żebyś, żebyś wiedziała to na urodziny. Przecież to, to, przecież to nie wygląda jak na urodziny. Czy mamy teraz czapki na łbach? Nie. No właśnie, no to nie zwracaj na to uwagi, kobieto. A po co się wczepiasz w ogóle? Ja się ogólnie wczepiam, o co ci chodzi, kobieto? Ty znowu robisz aferę jak wczoraj. Przecież Eliza mi wszystko powiedziała. No. I tostowa. Jeszcze Maria powiedziała tostowej. No właśnie, po co wy taką wielką aferę wyrobicie? Ty sama robisz wielką aferę, ty, ty wstrętna babo. Ja robię aferę, jakoś ci nie wierzę, Patrycja. A czy pamiętasz kiedyś, jak cię uderzyłam? No chyba cię porypało, kobieto. Nieprawda, bo tobie. Ej, ej, przestańcie już. Właśnie, bo to jest nie fair. Straże, zamknąć je! Strażniczki, zamknąć je i to natychmiast. Chodź, Frania, musimy tutaj ty. Dobra, jak, jak same, same się te, te prosiłyście, ten, prosiłyście, to okej, zamkniemy was w psychiatryku. No ty se chyba jaja robisz, Frania. Znowu chcesz robić aferę jak wczoraj? No bez jaj, nie kłóćmy się już o to bez sensu. Ta, akurat, żebyś wiedziała, Laura, to nikt cię nie prosił o zdanie. Ta, nikt cię ciebie nie prosił o zdanie! No bez jaj, no. A czy Laura ci w ogóle ci prosiła o zdanie? No nie. No właśnie, no to po co się wczepiasz w nasze rozmowy? Nie twoja sprawa. Jak to nie moja sprawa? No nie twoja, a co, żebyś wiedziała, to gówno. Kornelia, chcesz za to w łeb, czy nie? No nie, no właśnie, no to po, no to po co mnie wyzywasz? Ha, mam to. Sorka, Agata, że ci zabrałam prezent z, z okazji swoich imienin, ale tak naprawdę może się przydać. Chodź, Waleria. No one se chyba jaja robią. No one zabrały ci prezent i co? Nie pogratulowały się. Trzeba Artura wezwać. Nie, nie, my sami sobie poradzimy i w ogóle. Właśnie wiem. Ej, ej, Kornel. Co, Mason? Będziesz mógł Kornel? Jasne, Mason, czemu nie? Ok, Kornel, ok, Mason. Zaraz, zaraz, czy ty to widzisz? Cześć, dziewczyny! O, cześć, chłopaki, jak dobrze was widzieć. Yy, słuchaj, Kornel, dzisiaj mam imieniny, dziewczyny mi zabrały prezent. O, no to wszystkiego najlepszego. Ale wiesz, że nie mam prezentu, prawda? Bo one mi okradły. Hej, Patrycja. Ja, co tam u was? Wiesz, bo Agata ma dzisiaj imieniny i, i e, Waleria i Frania zabrały prezent. O, o te podłe, zasrane baby. Zaraz pożałują. Chodź, Kornel, musimy jakoś to załatwić. Stać, nie ruszać się! Właśnie, nie ruszać się! Dokąd wy tak pędzicie? Ej, co ty, co wy robicie z nami? Puść prezent mojej dziewczyny i to raz dwa! Oddawaj, oddawaj mi to. I to raz. Słyszysz? Halo, kobieto, mówi się coś do ciebie. No słyszysz, głucha jesteś, czy co? Dobra, Mason, idź po ten prezent i w końcu ratujemy ten świat. Dobra.
A co tu się do jasnej cholery odbywa? Oddawaj mi to i to raz dwa. Ej, no co ty wyprawiasz? No, Kornel, nic ci nie jest? Nie, wszystko gra. No to baba wstrętna rzuciła we mnie owieczką. Która? No ta! Ta kretynka, że we mnie rzuciła. Jeszcze raz walnisz yy, maskotką w mojego najlepszego przyjaciela, to pożałujesz i pójdziesz do piekła. Może w, może w końcu zrozumiesz. Ty wstrętna babo. A dalej już sobie sami, same sobie poradzicie. No dziękuję za pomoc. No już nie ma za co. Broń, brońcie Boże. My sobie idziemy na chałupę, a w ogóle to nie ma moich starych, więc Kornel idzie do, mojej, do mojego domu. Właśnie. Dalej same sobie poradźcie, bo tak naprawdę my nie mamy sił. Wy nie macie sił! Udowodnijcie mi to. No bo energia nam się skończyła. Aha, dobra, no to zmywajcie stąd raz, dwa. Ja w ogóle powiedzieć wam coś strasznego? No, jak zanim pójdziecie. No, no to... Wczoraj byliśmy w kocim domku Gabi i wiesz, co się tam działo, za jaka chora akcja. Jaka, Antonina, tylko nie mów, że afera. No afera wczoraj była, wiesz o co? No wiem, już mi to mówiłaś. Wczoraj, właśnie wiem. Co się tutaj stało? Trzeba wezwać Marię Tostową. Maria Tostowa, chodźcie. O, co się dzieje? O, dziewczyny, witam was. Właśnie, witamy. Mam, chyba mam nadzieję, że mam strzelbę, ale zapomniałam, że nie mam. Jak mogłaś zapomnieć zabrać? Mówiłam to chyba ci już tysiąc razy. Co ty gadasz za głupoty, Eliza? Dobra, dziewczyny, ręce do góry. Czekaj, czekaj, zanim, zanim y, ten y, weźmie strzelbę, no to może tutaj podtrzymasz sobie prezencik. Może jakąś owieczkę. Co to za gówno? Jak to co? Przecież to jest owieczka tej Agaty, bo się ma imieniny. A, wszystkiego najlepszego, moja droga. Maria, ty chyba sobie jaja robisz. Ja jaja robię, to ty sobie robisz jaja. Chodź, Tostowa, idziemy. Oddawaj mi to natychmiast! Nie będę drugi raz wracać się po tą maskotkę. No właśnie, Patrycja, no bo Patrycja dała tą maskotkę Agaty. Weź to oddawaj w tej chwili. Masz, Agata, trzymaj. I nigdy do, i nigdy tutaj nie wracajcie. I to raz dwa. Ej, co się dzieje? Ej, ratunku! Frania, Frania mnie łapie. Odwal się od niej, co ty zwariowała? Co ty normalna jesteś? Antonina, wszystko okej? Tak, wszystko okej. No mam nadzieję, bo to te głupie kretynki będą się na nas rzuciły. Właśnie.
Brońcie Boże, niech to się skończy. No właśnie. Co się stało, Maria, żyjesz? Czemu rzuciłaś we mnie czapką? To było nie fair. No i co, że było fair? No Jezu. Kobieto, nikt cię nie pytał o zdanie. Dobra, strażniczki, łapcie je. Nóż w dupę. I Frania, wszystko okej, bo, bo ten, bo masz na szyję w drugą stronę medal. No i co cię to obchodzi, kobieto? No nic. Dobra, koniec tych, yy, koniec tej zabawy. O co ci chodzi, kobieto? Możesz mi jakoś to wyjaśnić? A ty się siedź cicho. Ty się sama zamknij, ty kobieto zasra. Co ty do mnie powiedziałaś? Mało ci jeszcze? No nie. Właśnie, no to, no to właśnie dlatego ci mówię. O, oddawaj maskotkę mojem, ten, przyjaciółki Patrycji. A przecież już oddałam. No jeszcze ci w dupie źle. Co ty powiedziałaś do mnie? To tobie chyba w dupie źle, wiesz co? Waleria, powiem ci kilka słów. O co jej chodzi? No ja nie wiem, o co jej chodzi. Możesz mi jakoś to wytłumaczyć, Kornelia, czy co? Jak sami widzicie, jesteście nienormalne. Wy oba jesteście popieprzone. Pff, co za baba. Muszę iść do chaty. Ty nie masz iść do chaty, do żadnej komnaty, rozumiesz to? Pogra- powinno się pogratulować. I się nie pogratulowało się. Nie pogratulowało się. Jak to się nie pogratulowało? No a żebyś wiedziała, to gówno, nara. Jezus Maria, Waleria! Nikt ci już nie pomoże. Jak to nikt mi nie pomoże? Jak, jakby, jakbym przywalił twoją najlepszą koleżankę Aurorę, to, by, to bym też powiedziała, żeby nikt mi nie pomógł. Żeby tobie nikt mi nie pomógł. Waleria, żyjesz? Żyję. Nic ci nie jest? Ta kretynka cię nie pobiła? Nie no, co ty? Pobić? No jasne, a co? Agata, chodź tu. Jezu. O nie, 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 tak łatwo to nie będzie. Jezus Maria, Agata, odwal się od niej. Co ty wyprawiasz? Ale co? Chciałeś ją udusić? Zwariowałaś, kobieto, w jakim ty świecie, świecie żyjesz w ogóle? Ja w żadnym. No właśnie. Jeszcze, jeszcze przez to deszcz lał. Jak to? Srak to. Żebyś wiedziała, to twój koniec. A w ogóle gdzie, gdzie wy macie strzelbę? Strzelbę? Oszalałaś? Chcesz mnie zabić? Tak, jesteś najgorszą siostrą Agaty na świecie.
Ale ja nic nie zrobiłam. Milcz, żmijo, teraz ja mówię. No dobra. Słuchaj no. Jeśli powiesz, jeśli jeszcze raz tak do mnie powiesz i naprawdę z- zabiję cię. Rozumiesz? I żebyś nigdy nie wróciła. Właśnie. Jesteś taka nienormalna. Ja nienormalna? Co ty za głupoty opowiadasz? Agata, weź się trochę opanuj. Zastanów się nad swoim życiem. To ty się zastanów nad swoim życiem, co robisz, ty podła babo. Jak śmiesz? Zaraz, zaraz nie wiem, wezmę po policję. Ta, i co mi zrobisz? To gówno ci zrobię, a co, żebyś wiedziała. A zresztą to twój koniec. Liczę do trzech. Jeden, dwa, trzy. Nie macie już tu. Jak to mnie nie ma? O co ci chodzi? Jak to o co mi chodzi? A co ty? Yy, rozum straciłaś czy co? Głucha byłaś? Nie. No właśnie, kretynko. Czy w ogóle ktoś cię prosił o zdanie? Nie. No właśnie. No to żegnaj. Waleria, wszystko okej? Tak, wszystko okej, tylko Kornelia chciała mnie zabić. Ta wstrętna baba. Co ty do mnie powiedziałaś? To ty, to ty tak do mnie mówiłaś, Waleria? Nie. A kto? Frania. Frania, jak śmiesz? Ale o co ci chodzi, kobieto? No jak to? Pobiłaś mnie. Jak to cię pobiłam? Ja nic złego nie zrobiłam. Milcz! Ach, zaraz w łeb dostaniesz. To ty chyba dostaniesz, no. Po co się awanturujesz w ogóle? Przestańcie najlepiej. A ty się nie wtrącaj. Kornelia, oszalałaś? To chyba ty oszalałaś, ty podła babo. Jak śmiesz. Agata, idź na miejsce. Dobrze. I tą ławeczkę. Ej, oddawaj to raz, dwa. Masz, Agata. Dzięki. Dobra, Frania. Co? Koniec tego dobrego. Ale o co ci chodzi? Żegnaj. Już nie chcę cię więcej widzieć. Ale no o co ci chodzi, Kornelia? Możesz jakoś mi to wytłumaczyć? Ja nic złego nie zrobiłam. I wczoraj też nic złego nie zrobiłam. Jak to nic złego wczoraj nie zrobiłaś? Wczoraj była taka wielka afera, że aż mi uszy pękły z, z, z nerwów. Idę teraz do komnaty, zobaczyć co tam u was. Hmm. Mamy łóżko, mamy stół i mamy tutaj wiadro pełno tych. Dobra, jestem z powrotem. I co tam zobaczyłaś ciekawego w tej komnacie? A gówno, żebyś wiedziała. Nara. Teraz twoja kolej. Kobieto, o co ci chodzi? Jak to o co mi chodzi? Ty mi nie wierzysz normalnie. Ty jesteś taka głupia, że nawet się z tobą nie da rozmawiać. Ja? No tak, a kto inny? Żebyś wiedziała, bo to po twoim trupie.
O, o co jej chodzi? Nie wiem, weź, nie pytaj się jej o zdanie. No właśnie. No dobra, same tego chciałyście, ale no okej. Kornelia, może mi kogoś to wytłumaczyć, czy co? O co ci chodzi? Jesteś najgorsza, jesteś taką debilką, że nawet z tobą się nie da gadać. Z taką kretynką jak ty nie gadamy. No właśnie, strajkujemy do, do jasnej, do jasnej ciasnej. No, żeby cię wi- nigdy więcej tu nie było. No właśnie, żebyś nie wróciła. Nigdy przenigdy. O co wam chodzi, dziewczyny? No jak to na co nam chodzi? Edyta, masz jakąś strzelbę? Jeśli nie wiem. Ej, ta za duża czapka jest na mnie. Kornelia, łap! Dzięki, Aurora. Dobra, teraz jestem żołnierzem. No tylko to jest żart. A nie, nie zmieści się. Laura, masz. O, jestem żołnie- żołnierzem, idealnie. Dobra, kobieto, ręce do góry. Dobra, liczę do pięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Już cię nie ma. Laura, o co ci chodzi? Jak to o co mi chodzi? Chcecie, chcecie zabić? Nie, nie, nie robi tego na siłę. Jeszcze raz tak powiesz do moich najlepszych koleżanek i naprawdę cię zabiję. Więc mów, mów kobieto coś. Jakieś ostatnie słowa? Halo, pytam się ciebie. Jak nie ma żadnych ostatnich słów, to nara, nie macie już. Chodźcie dziewczyny, nie słuchamy tych kretynek zasranych. Chodźcie, idziemy już do chaty. Nie sprawa załatwiona, wszystko się y, wyjaśniło ten, na marne i wszystko się wyjaśniło w, w mgnieniu oka. No właśnie.